Integralność osobista znaczy wiedzieć o tym, co się zaobserwowało i mieć na tyle dużo odwagi, żeby móc mówić o tym, co się zaobserwowało. Integralność osobista jest ważna dla dobrego życia i można ją rozwijać poprzez bycie bardziej etycznym, czyli pomaganiem innym ludziom i poprzez usunięcie informacji fałszywych, informacji, które, które są zakodowane w twoim umyśle, a tak naprawdę są fałszywe. Do integralności osobistej potrzebna jest pewność siebie. Mówiłem o tym, że żeby być bardziej tak zintegrowany, ważne jest wyłączenie ze swojego umysłu takich fałszywych informacji. I to może brzmieć skomplikowanie, ale ja spróbuję to wytłumaczyć. Polega to na skasowaniu, usunięciu takich bolesnych doświadczeń, w których są zakodowane różne informacje. I te informacje y, są, a właściwie wkłócają się w umysł świadomy i przez to są tam nieprawidłowe y, dane, a każde nieprawidłowe dane prowadzą do błędnych wniosków. Tylko że jest to trochę trudniejsze niż wyłączenie zwykłych fałszywych informacji, gdyż tu jeszcze trzeba usunąć to bolesne doświadczenie. I tym właśnie się skupimy w tym filmie, o tym, jak usunąć to bolesne doświadczenie. Gdyż w większości przypadków ludzie mają jakieś te bolesne doświadczenia, tylko że te doświadczenia nie muszą być takie, że od razu widać strach w oczach takiego człowieka.
Takie bolesne doświadczenia mogą po prostu sprawiać, że człowiek jest mniej inteligentny, gdyż inteligencja y, spadła, gdyż człowiek jest mniej y, racjonalny, bo czasami przejmują nad nim kontrolę y, te fałszywe, te fałszywe wspomnienia i te wspomnienia w czasie teraźniejszym muszą być różne y, podobieństwa w miejscu i wydarzeniach, które by włączyły to bolesne doświadczenie. Jak kod w grze. Y, gra jest już zainstalowana, ale musi być jeszcze do końca ściągnięta. I to jest włączenie takiego bolesnego doświadczenia. Pierwsza taka, takie działanie, od którego się wszystko zaczyna. Żeby powstało bolesne doświadczenie, musi być nieprzytomność, gdyż w każdej chwili bólu jest jakaś cząstka nieprzytomności. To nie jest tak, że jest albo absolutna nieprzytomność, albo całkowita przytomność. Nie. Najwyżej na skali przytomności jest pełna świadomość i witalność, a na dole jest nieprzytomność taka, że już nie kontrolujesz tego, co się dzieje. Ta skala wygląda tak, jak wygląda skala przeżycia. Skala, te bolesne doświadczenia zapisują się w komórkach ciała, gdyż to te komórki ciała zostają uszkodzone, a więc jest tam y, ból. W tej części ciała jest ból. Ból informuje o pewnej y, stracie. Na przykład jak się uderzyłeś w klatkę piersiową i, i ci poleciała krew, to tu y, twój mózg informuje cię o bólu, że musisz to miejsce zaopatrzyć. I to nie jest tak, że ból jest zły, gdyż Gdyż ból informuje cię, że jest tu pewna strata. Z tego możemy się nauczyć jeszcze jednej rzeczy, że bólu nie warto akceptować. Nie warto tak, tak powiedzieć, a już dobrze jest ból, tylko trzeba unikać bólu. Dlatego właśnie w życiu powinno być więcej przyjemności, a mniej, a mniej bólu. Ale teraz dochodzimy do ważnej rzeczy. Po co nam ta wiedza, że ten cały moment bólu i to doświadczenie zapisuje się w komórce? Daje to nam prosty wniosek z tego płynący. Teoretycznie od poczęcia mogą się rozwijać bolesne doświadczenia i wtedy nawet mocne chwile bólu, nawet mocne chwile uszkodzenia płodu mogą być zregenerowane, bo wtedy ciało się szybko regeneruje. Może nie szybko, ale nawet całkiem spore uszkodzenia ciała może zregenerować. Na pewno dziecko y, słyszy, co, do, co się do niego mówi i czuje różne odczucia zmysłowe. Czuje również ból i może go odczuwać, więc y, są wszystkie warunki, żeby, żeby dziecko miało takie bolesne doświadczenie. Ale właściwie to jeszcze musi być jeden warunek. Nieprzytomność. W momencie bólu musi być pewna forma nieprzytomności, która również występuje u dziecka, a dziecko nie jest przez cały czas nieprzytomne w brzuchu matki. W usuwaniu takich bolesnych doświadczeń najbardziej będziemy się skupiać na okresie życia niemowlęcym, czasie urodzin i czasie przedurodzeniowym, gdyż ludzki umysł i ciało jest mocno odporne na ból. Mówię, że ludzkie ciało również jest odporne na ból, gdyż te bolesne doświadczenia są zapisane w komórkach ciała, to bardzo mało takich bolesnych doświadczeń jest w czasie dorosłości i w czasie dzieciństwa.
Człowiek może mieć nawet całkiem spokojne dzieciństwo, może nie dzieciństwo, ale nawet małżeństwo jego rodziców mogło być spokojne, a i tak, i tak mógł mieć niektóre bolesne doświadczenia, gdyż, gdyż to jest łatwo o to. Takie przedurodzeniowe. W czasie narodzin zawsze powstaje jakieś bolesne doświadczenie, gdyż to zawsze jest szok dla dziecka. Inne środowisko. Kiedyś był w przytulnym miejscu w łonie matki, a teraz jest nagle wśród jakichś nieznajomych ludzi, lekarzy, w jakimś nieznanym miejscu, więc nie czuje tam się dobrze. Oczywiście tam nie ma nic w tym złego, ale dzieci odbierają to za niebezpieczeństwo, a przynajmniej odbiera za to ich nieświadomy umysł, który podpowiada im nie do końca racjonalne rzeczy, gdyż tak myśli umysł nieświadomy. Skoro w czasie narodzin jest tyle bólu, to musi tam być jakieś zagrożenie. Narodziny to jest taki, że moment, gdzie to jest prawie na pewno y, trauma, więc i to nie tylko trauma dla y, matki, ale też ma też trauma dla y, dziecka. Więc bardzo korzystne jest dla dziecka to, żeby matka usunęła bolesne doświadczenia związane z dzieckiem, gdyż wtedy jednocześnie będzie się mniej aktywować doświadczeń związanych u, dzie- u dziecka. Każdy człowiek, który nie ma usuniętych bolesnych doświadczeń, a się urodził, ma przynajmniej jedno bolesne doświadczenie. A wiele ludzi ma wiele takich doświadczeń przed narodzeniem, Więc na pewno każdy je ma. Płód bez szwanku może przejść przez to, co dla niemowlęcia oznacza stałe inwalidztwo, a dla dorosłego człowieka śmierć. I najskuteczniejszą terapia jest taka, która dąży do usunięcia tych bolesnych doświadczeń. Ja tylko jestem w stanie ulepszyć wiedzę a propos tego innych ludzi, gdyż terapie y, również są w psychologii, ale oczywiście, ale można je ulepszać, bo zawsze każdą terapię można ulepszać. Y, I tu chodzi o to, żeby y, ta terapia dała się zrobić bez pomocy psychologa, bo to jest łatwiej, nie trzeba zapłacić, ale z drugiej strony tak samodzielnie trudno jest powrócić do tych bolesnych doświadczeń, gdyż te bolesne doświadczenia ciebie tak odpychają, sprawiają ci ból i samemu trudno jest to przeżyć. Warto się umówić z kolegą, czy tam jakimś przyjacielem, żeby siedział razem z tobą i, i powiedział ci, żeby się cofnął do najwcześniejszego doświadczenia z bólem, do jakiego tylko umiesz powrócić. To nie jest to samo, co przypomnienie sobie, gdyż odczuwasz niektóre odczucia zmysłowe, a właściwie możesz znowu poczuć wszystkie takie odczucia. I, i dzięki temu, że ta osoba słucha, co mówisz, jest ci łatwiej przetrwać przeżywanie tego wspomnienia tak długo, aż uda ci się całkowicie przerobić to wspomnienie i dopóki już nie będzie sprawiać ci bólu przerabianie go. Wnioski z tego są proste i następujące. Każdy człowiek ma jakieś bolesne wspomnienia I, i warto je usunąć, a usunięcie ich ma dużo korzyści, więc można je usunąć, powtarzając to wspomnienie. I jeszcze ostatnia rada, już taki poboczny temat, a mianowicie ból. Bólu trzeba unikać, a nie akceptować go. I to można zastosować nie tylko do bólu psychicznego, ale też do bólu ciała. A mianowicie w sposób zaradzeniu temu bólowi. Czyli na przykład jak się boli noga, to jedziesz, to jedziesz do, do szpitala, oczywiście jak masz złamaną nogę. I tak samo jest z wszystkimi, z każdym bólem. Zawsze można jakoś temu zaradzić, żeby łatwiej ci było go przeżyć. To dotyczy każdej straty. A że ból umysłowy to tak naprawdę ból spowodowany jakąś stratą, to w przypadku bólu umysłowego trzeba starać się zaradzić tej, tej sprawie. Czasami jak ktoś czuje ból umysłowy, a to się mówi, że a on nie jest, że mądry, bo, bo z jakiegoś nieistotnego dla ciebie powodu czuje ból umysłowy, ale zawsze trzeba to uszanować i go pocieszyć. I trzeba postarać się zrozumieć, gdyż y, zawsze jest możliwość czucia bólu umysłowego, gdy jest jakaś y, strata.